Drodzy Państwo, już mamy połączenie z panią Elżbietą Nowalską przez ocean. Nasze cotygodniowe rozmowy dzisiaj wyjątkowe we wtorek, jako że wczorajszy dzień musieliśmy poświęcić na szybką sprawę ratowania chłopca ze szpitala z Puszczykowa, ale dzisiaj, Elu, powracamy do naszych rozmów o rozwoju wewnętrznym człowieka i gorąco Cię witam ponownie na naszych łączach.
Witam Ciebie, Basiu, Państwa bardzo serdecznie.
Jestem bardzo podekscytowana tematem, który się zrodził tydzień temu i dzisiaj będziemy rozmawiać o naukowych odkryciach w sprawie chorób nieuleczalnych, między innymi raka, gdzie dotychczas to był wyrok śmiertelny. Okazuje się, że najnowsze badania naukowe potwierdzają słowa przekazów, co tak naprawdę uskrzydla ciebie, Elu, na pewno, bo przecież mówisz od lat o tym i wszystkich nas, którzy zgłębiamy ten temat i również się fascynujemy.
Ja bardzo się cieszę, gdy jestem w stanie gdzieś usłyszeć, przeczytać informacje mówiące właściwie dokładnie o tym, o czym mówi tak zwana duchowość, wszyscy, którzy zajmują się rozwojem wewnętrznym człowieka, bo przecież z jednej strony mówimy ciągle o potrzebie wchodzenia w te piękne wartości, dzięki którym jesteśmy coraz bardziej pięknymi ludźmi. I jednocześnie mówimy o tym, że każdy człowiek w gruncie rzeczy powinien zadbać o swoją wewnętrzną przestrzeń, o przestrzeń swojego życia, bo te wszelkie możliwości tkwią po prostu w nas. Cieszymy się, że rozwija się technika, medycyna. To jest świetna rzecz. Ale jednak wszystko wskazuje na to, że od tej naszej konstrukcji wewnętrznej zależy bardzo wiele, jak ona funkcjonuje. W tematach związanych z rozwojem wewnętrznym człowieka mówi się o potrzebie budowania jedności, przepływie energii, o niwelacji blokad wewnętrznych, o kondycji myślowej, w której nie ma lęków, stresów, niweluje się swoje czarnowictwo, takie nabyte, że tak powiem, ze standardów. Mowa jest przecież o tym, że to my przede wszystkim powinniśmy zatroszczyć się o swoje życie i siebie. Tutaj, Basiu, przywołałaś temat nowotworów, choroby, która tak bardzo dotyka ludzi i najczęściej jest postrzegana jednak nadal jako coś, co już jest jakimś wyrokiem na człowieka prawie że wydanym. Chociaż sama znam osoby, które świetnie wyszły z nowotworów. Moja koleżanka wyszła 4 razy i żyje, ma się bardzo dobrze.
Bo jeżeli ktoś może, to znaczy, że inni też potrafią. Uwielbiam mówić to zdanie. Jeżeli ktoś na świecie dał sobie z czymś radę, bardzo trudnym, to znaczy, że ja też mogę się zmobilizować i nie ma przeciwwskazań, żeby mnie też się udało. Chciałabym dzisiaj Państwu opowiedzieć o takiej nowości, która ostatnio się w polskich mediach ukazała. Mianowicie mowa jest o tym, że polscy naukowcy z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego odkryli mechanizm, którym posługują się komórki nowotworowe, bo oni badali komórki nowotworowe, by oszukać układ odpornościowy naszego organizmu. Okazuje się, że one robią to po prostu celowo. To, co mnie w tej informacji zafrapowało, to też język, jakiego używają badacze. Oni mówią o przepływie informacji. No, informacja to jest energia, prawda? To są myśli, uczucia, to jest pewien rodzaj wibracji. To jest przepływ energetyczny, który funkcjonuje w naszym ciele. I mowa przecież jest również, gdy mówimy o przepływie energii, o tym, jak ona w naszym organizmie funkcjonuje, jak się komunikuje z cząsteczkami naszego ciała, w jakich programach funkcjonuje, więc jakby cała ta wizja funkcjonowania człowieka spotyka się na tym jednym skrzyżowaniu. Nauka się spotyka, medycyna się spotyka i duchowość też, bo celem jest, żebyśmy po prostu wiedzieli na swój temat jak najwięcej, a na bazie tego, żeby każdy z nas jednak stosował te zasady bezpieczeństwa wewnętrznego, które dają nam gwarant, że nie będziemy chorowali. Ale wrócę do tych badań. Okazuje się, że komórki nowotworowe wysyłają do naszych węzłów chłonnych takie maleńkie pęcherzyki z pewną substancją, która powstrzymuje reakcję naszego układu odpornościowego na to, że te komórki są i że one się rozwijają. Nawet naukowcy stwierdzili, że jest to celowe działanie, że celowa dezinformacja wprowadzana przez w końcu nasz organizm w stosunku do samego siebie, no właśnie po to, żeby nie zadziałał cały nasz układ odpornościowy. Wtedy, gdy zostaje on poczęstowany fałszywą informacją typu nic się w organizmie nie dzieje, wszystko jest dobrze, nie ma powodu interweniować, no to po prostu te substancje, które funkcjonują w nas jako cały piękny układ odpornościowy naszego organizmu, po prostu nie wysyłają, jak to naukowcy powiedzieli, wojska na pomoc tym komórkom, które zaczynają wchodzić w jakiegoś rodzaju dysfunkcję.
I nasz organizm po prostu o wiele słabiej radzi sobie z walką z tymi komórkami, o których powiedziano, że one się po prostu zbuntowały. I tak na marginesie, też w tych rozmowach naszych, Basiu, ja często mówiłam o tym, że należy mieć taki program wewnętrzny myślenia o sobie, wyobrażania sobie pracy swojego organizmu, w którym wszystkie komórki pracują w zgodzie. Czyli nie mamy tutaj w tej wizji tych elementów, że inne robią co chcą, potrafią zdemolować nasz organizm, tylko przeciwnie. Tak jakbyśmy apelowali do komórek naszego ciała o to, by ze sobą współpracowały, a celem tej współpracy nie jest destrukcja, tylko kontynuowanie naszego życia. Co jeszcze? No, okazuje się, że już naukowcy wyprodukowali substancję, blokuje ten rodzaj informacji, czyli stara się, żeby te informacje nie docierały do naszych węzłów chłonnych. Tak na marginesie, bardzo często przy chorobach nowotworowych pada decyzja, należy usunąć guz, no i są nieciekawie wyglądające węzły chłonne, więc też się te węzły wycina, przez co jakby też skazuje się nasz organizm na brak tego systemu odpornościowego, bo limfocyty, które bronią nas przed zbuntowanymi komórkami, po prostu zostają usunięte z naszego organizmu. Cóż jeszcze takiego ciekawego odkryto? Nawet nazwano wręcz, że wszelkie guzy nowotworowe, czyli te zespoły komórek, które się zbuntowały w naszym organizmie, wysyłają do pozostałej części organizmu, a głównie do tego wewnętrznego wojska, które funkcjonuje w naszym układzie odpornościowym, coś w rodzaju złośliwego e-maila, który ma w sobie złośliwe oprogramowanie. Proszę zwrócić uwagę, że znów posiłkujemy się językiem wziętym z informatyki, bo nie wiemy, jak nazywać te zjawiska, a ten język informatyczny bardzo tutaj w tym wszystkim pomaga. Generalnie wygląda na to, że te komórki rakowe po prostu manipulują, jak chcą, naszym organizmem. Oczywiście cieszymy się, że naukowcy, z tego co wyczytałam, już w przyszłym roku mają być robione badania na ludziach sprawdzające, jak te substancje, te związki blokujące dezinformację wewnątrz nas funkcjonują i jakie przynoszą efekty. Ale aż nie mogę się powstrzymać, żeby nie powiedzieć, że te informacje na temat sukcesu polskich naukowców powinny każdemu myślącemu człowiekowi dać naprawdę wiele do myślenia. Bo przecież nie przez przypadek też, Basiu, w twoich programach mówimy o samoregeneracji.
Mówimy o potrzebie synchronizowania siebie z pozytywnością. Dzisiaj czytam w naszych polskich mediach, że znów zrobiono badania naukowe, które udowadniają, że jeżeli słuchamy narzekania, biadolenia innych ludzi, to powoduje to destrukcję w naszym organizmie, osłabia nas, wprowadza dysfunkcję i tak dalej. No, o tym przecież tematy związane z duchowością człowieka mówią już od bardzo, bardzo wielu lat. Tylko czasami jest tak, że my mówimy o czymś, tak się słucha, jak to się mawia, jednym uchem usłyszeliśmy, drugim popłynęło gdzieś to dalej. Potrzebna jest refleksja każdego z nas, co możemy zrobić dla siebie, dla swojego życia, dla swojego organizmu. A możemy zrobić. Przede wszystkim dbając o jakość swoich myśli i uczuć, wiedząc, że jeżeli nawet nikt nie słyszy tego, co ja sobie myślę, albo sama będąc w pokoju mówię, to i tak informacja płynie w eter i jest odbierana, jak to świat duchowy mówi, przez wszystko, co znajduje się wszędzie, a przede wszystkim przez moje ciało, przez ten świat, przestrzeń, którą jestem w trakcie życia. Kolejna refleksja, która tutaj się nasuwa jako prawie że konieczność. Trudno ciągle liczyć na to, że ktoś mi da pigułkę, ktoś mnie zoperuje, że zrobią mi w razie czego przeszczep. Należałoby pomyśleć odwrotnie. Musimy zadbać o wewnętrzną kondycję, bo dzięki temu nasz organizm nie będzie po prostu przyjmował tych złośliwych e-maili, które są wysyłane przez komórki z jakiegoś powodu, na przykład te nazywane nowotworowymi. Wydaje mi się, że te badania, które mówią o nowotworach, właściwie można by przełożyć na prawie że wszystkie nasze dolegliwości. Bo gdy mówimy o polu energetycznym człowieka, to w gruncie rzeczy mówimy o pewnej przestrzeni, która rządzi się pewnym zasobem informacji, sama o sobie stanowi, w określony sposób reaguje właściwie na wszystko, co jest i materialne, i niematerialne. Mówimy o tym, czasami ktoś nas potrafi zakodować, wpłynąć na nas i mamy wtedy efekty tego albo pozytywne, albo negatywne. Mówimy o tym, że nie ma funkcjonowania ciała bez tego właśnie pola energetycznego. Tak naprawdę mówimy o szalenie ważnych tematach. O bardzo ważnych tematach. Muszę Państwu powiedzieć, że w ostatnich kilku dniach otrzymałam kolejne informacje mówiące o tym, jak nagle zadziałało coś wyjątkowego, jeżeli chodzi o życie ludzi i również o zdrowie, na skutek właśnie tych niebywałych zjawisk A właściwie to dzięki temu, że popłynęła w głąb człowieka informacja, która wzmocniła te pozytywne nasze wewnętrzne oprogramowania i na pewno zniwelowała, tudzież totalnie skasowała te złośliwe. Ktoś, kto miał być dzisiaj w szpitalu operowany, nagle okazuje się, że tydzień temu jeszcze było co na zdjęciach operować, że tak to ujmę, a dzisiaj nagle ma być operacja, okazuje się, że ktoś jeszcze mówi, a zrobimy jeszcze raz tomografię i okazuje się, że tego czegoś nie ma. Wystarczył tydzień czasu. Niebywała siła organizmu. Dał sobie radę przez tydzień. Na pewno wcześniej były jakieś procedury, ale jakże to cieszy. Organizm potrafił sam załatwić swoją wewnętrzną sprawę, swój wewnętrzny problem. Dzięki czemu te badania polskich naukowców sugerują, że dzięki temu, że układ odpornościowy nie przyjął fałszywego oprogramowania, fałszywej informacji. A czyż nie jest tak, że my jako ludzie przyjmujemy często te fałszywe informacje i bierzemy je za dobrą monetę? Pada pytanie, jak zrobić rozeznanie, które to są te fałszywe, które te prawdziwe, no ale dlatego rozwijamy się wewnętrznie, żeby na ten temat wiedzieć coraz więcej, brać to wszystko pod uwagę, no i żeby mieć ten tak zwany szósty zmysł, dzięki któremu to nasze wewnętrzne ja będzie nam podpowiadało, o co to w gruncie rzeczy chodzi, czy coś jest dla nas prawdą, czy pozytywnością, czy negatywnością. Otrzymałam wczoraj maila od pewnej pani, która po ostatnim moim kursie o synchronizacji napisała w komentarzu, że zmarł jej mąż 2,5 roku temu i w trakcie kursu tam cały czas było o tym, że to, czego chcesz, niech ci się spełni. A ona tak myślała, że ona chce mieć nowe meble. I tak mówi, no cóż, ja będę od życia oczekiwała, chcę mieć nowe meble. A pisze mi, że 2 tygodnie po kursie poznała mężczyznę, który tak się w niej zakochał, że świata poza nią nie widzi. I jak miała jakiś problem zdrowotny, to nagle się okazało, że jak lekarze mówili, że jakby nie ma ratunku, to się okazało, że jednak operację mogą zrobić. Na operację poszła tak, jak się idzie do parku na spacer, w ogóle niczym się nie przejmując, wyszła ze szpitala, pani Elu, jestem zdrowa. I pisze, właściwie to przecież chyba nie o te meble mi w życiu chodziło. No tak, nie o te meble. Chodzi o nas, o człowieka, o jego zdrowie. Żebyśmy odkryli w sobie to coś, co właściwie i nauka tak zwana akademicka i ta inna, że tak powiem, stara się odkryć te niebywałe zdolności naszego organizmu I tę niebywałą siłę, dzięki której jesteśmy odporni na nawet własną produkcję dezinformacji w naszym organizmie. Chociaż założę się, że ta dezinformacja powstaje dlatego, że przyjęliśmy jakieś myśli, poglądy, uczucia, które były sprzeczne z nami, czyli zaczęły działać jako coś kontra komórkom, które stanowią nasz organizm, ale to już jest, że tak powiem, inny temat na inną rozmowę.
Niesamowicie fascynujący i na dzisiejsze czasy już rozległy temat, bo tych badań naukowych jest naprawdę dużo i to, co mówisz, Elu, potwierdzają również badania naukowe, że do tego stopnia jesteśmy modulowani naszym stanem wewnętrznym, że idąc na badania, normalne badania medyczne, takie, co ludzie robią raz w roku sobie dla sprawdzenia organizmu, zależą od naszego stanu wewnętrznego. Jeżeli się czujemy źle, przygnębieni, robimy badania, zupełnie inne wychodzą wyniki, jakbyśmy poszli albo za parę godzin, albo następnego dnia, kiedy jesteśmy w fantastycznym stanie wewnętrznym. Badania są zupełnie inne. I tych przykładów jest mnóstwo o tym namnażaniu komórek rakowych w stanie jakiegoś stanu wewnętrznego zagrożenia, na przykład matka, jeżeli się martwi o swoje dziecko, które jest chore, któremu coś się dzieje, nasz organizm ponoć natychmiast w gruczołach mlekowych w piersiach gromadzi komórki rakowe, które po rozwiązaniu problemu natychmiast wynoszą się z organizmu. Dlatego jest tak ważne bycie w chwili obecnej, nie życie przeszłością. To odpuszczanie przeszłości jest niezwykle ważne i pohamowanie lęku przed przyszłością. To skupianie się na chwili obecnej i stwarzanie najlepszego nastroju, jaki jesteśmy w stanie wytworzyć, decyduje o naszym zdrowiu. No, temat rzeka, ja myślę, Elu, że pozostaniemy przy nim, bo aż mnie język swędzi, żeby Państwu powiedzieć, zainteresować Was tematem medycyny germańskiej doktora Hamera. To jest, proszę Państwa, no po prostu cud lokalizacji, gdzie ciało nasze wskazuje, gdzie był problem, który spowodował stan chorobowy w organizmie. Całą mapę doktor Hamer zrobił i przedstawił, jaki problem życiowy objawił się w której części ciała. No to jest fascynujące. Elu, zostańmy w tym temacie za tydzień, proszę.
Oczywiście.
Dobrze.
Basiu, i tak jak przed chwilą powiedziałaś, problem życiowy. Oczywiście, że życie nasze, każdy ma jakieś wyzwania, sprawy do załatwienia.
Tylko też mądrość sugeruje, żebyśmy jednak reagowali na te wyzwania i te sprawy do załatwienia i na te problemy nasze, nie traktując, że świat się skończył, a my uginamy się pod naporem tego, co stanowi naszą rzeczywistość, tylko zupełnie w inny sposób. I w tym właśnie pomaga tak zwany rozwój wewnętrzny człowieka, bo zaczynamy coraz bardziej rozumieć, że to nie tędy droga, żeby mnożyć w sobie lęki, niepokoje, bezsilności, gloryfikować wewnętrzne, ale żeby po prostu to, co mogę załatwić, to załatwiam, bo jednak ważne jest, jaki mamy ten wewnętrzny nastrój, o którym wspomniałaś.
Duchowość to robi właśnie. Duchowość podnosi na duchu, krótko mówiąc, czyli wzmacnia nie tylko nas psychicznie, ale cały system odpornościowy. Dlatego tę uważność warto kierować na rozwój duchowy, bo robicie sobie Państwo same profity w życiu. Warto. W dzisiejszych czasach nawet trzeba. To decyduje o naszej jakości życia. Im wyższa świadomość duchowa, tym lepsza jakość życia. Eluniu, bardzo Ci dziękuję. Ogromnie jestem wdzięczna za ten temat i jak mówię, zostańmy przy nim proszę na następny tydzień, w kolejny poniedziałek, bo jest tak dużo do powiedzenia, do podzielenia się tą radością wręcz tych informacji potwierdzonych naukowo, czyli duchowych informacji potwierdzonych naukowo, które uważam są ratunkiem dla wielu ludzi, którzy w czasie obecnym zmagają się, a tych ludzi jest bardzo dużo w dzisiejszym czasie. Czyli jest to wykrzyknik do tego, żeby nie rezygnować z tego tematu, a mówić, cieszyć się, dzielić się tymi informacjami, które są dostępne.
Oczywiście.
Pani Elżbieta Nowalska, Rozmowy przez Ocean o wewnętrznym rozwoju człowieka. Zapraszam Państwa do odwiedzenia strony Pani Eli i dokształcania się tych nauk jest multum, cudowne. Aż serce się cieszy, kiedy można dostawać taką wiedzę, więc używajcie jej Państwo. Nowalska.pl i dziękujemy Elu za kolejne wspaniałe informacje dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Doceniajmy, kochani, to, co mogą komórki, te drobniusieńkie komórki naszego ciała i naszego pola energetycznego, bo w końcu o nich cały czas rozmawiamy.
Dokładnie. Niech się stanie. Do usłyszenia za tydzień.
Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję.